Dobra. Siemano, e, chciałbym dzisiaj powiedzieć miodowi szaleńcy, ale e, dzisiaj nie będzie o miodzie. E, dzisiaj będziemy robić gin z butelki. <laughs> E, dwóch trutni dzisiaj nie będzie, będą dwa giny.
Tak, gina z butelki. <laughs> Będzie dwóch ginów.
<laughs>
To jest to małe zastrzeżenie, że wszystko o miodach pitnych i innych alkoholach. Także dzisiaj pozwolimy...
E, tak, jesteśmy otwarci. Wszystko co z alkoholem, jesteśmy otwarci, można by chciałoby się powiedzieć.
No.
Dzisiaj jesteśmy gościnnie na progach u Krzysztofa i to on będzie pokazywał nam, co będziesz nam dzisiaj pokazywał?
No więc dzisiaj nie będziemy robić miodu, dzisiaj będziemy robić inny alkohol. E, ale może nawet nie tyle co robić, tylko troszeczkę powiedzmy e, podrasowywać, tuningować.
Tuning, tuningować, tuning alkoholu ginu.
E, a, miano, a mianowicie zajmiemy się dzisiaj ginem. Na warsztat weźmiemy sobie gin zwykły, e, jakiś tam najprostszy, najtańszy, zresztą o tym za chwilę powiemy. I go troszeczkę popompujemy, zrobimy z niego coś fajnego, stworzonego, także oglądajcie już za chwilę na Kings of Mead.
W ogóle trochę sprawdzę twoją wiedzę. <laughs>
No, no, kurde, dawaj, no nie, nie spodziewałem się, także to nie było skryptu, tak, dawaj.
Eee, wiesz skąd w ogóle gin? Skąd się wziął gin?
Znaczy, no wiem, z czego się go robi, ale w sensie skąd pochodzi, tak?
No. Bo gin jest kojarzy się jednak z Wyspami Brytyjskimi, nie?
Ym... No, no kojarzę, podejrzewam, że, podejrzewam, że gin właśnie stąd się wywodzi, że wiadomo, że tam gdzieś tam ten alkohol...
I źle.
Nie?
<laughs> Moi drodzy, gin nie wywodzi się z Anglii, wywodzi się z Holandii.
O!
E, został przywieziony tutaj przez żołnierzy amerykańskich, a raczej A M amerykańskich, przez żołnierzy brytyjskich e, w, bodajże w siedemnastym wieku.
No nie wiedziałem.
E, w ogóle gin teraz przechodzi, przechodzi też taką rewolucję, nie wiem czy zauważyłeś, staje się, staje się coraz bardziej popularny, tworzą się takie e, mikrokraftowe destylarnie i naprawdę to jest bardzo ciekawy temat.
Bardzo dużą. Yy... Mm. Powiem wam, nie wiem jak to wygląda w Polsce z, z, tą, z tą produkcją, z tym spożyciem ginu, z tą, z tą dostępnością tych różnych ginów. Na Wyspach Brytyjskich jest absolutny, słuchajcie, jest szał na tym punkcie, nie? Po prostu różowe, zielone, jakieś tam smakowe i tak dalej.
Z dodatkiem kraftowe właśnie to, przyznam szczerze, trochę to interesuje. E, w ogóle gin, jeszcze tak trochę historycznie, gin to na początku było lekarstwo. Zresztą jak większość alkoholi, wódka, wódka i whisky też było wcześniej lekarstwem.
No tak, no, no. Do teraz nawet trochę smakuje jak lekarstwo, nie?
E, <laughs> mówi, mówi się na przykład w Anglii, że e, dzięki gin, ginowi?
<laughs>
Gin, Ginowi?
Ginowi? Ginowi.
Ginowi e, utrzymali oni Indię. Bo gin miał właściwości razem z tonikiem e, przeciwdziałanie malarii.
Yy, malarii, to pewnie więcej tu chodziło, właśnie więcej chodziło pewnie o ten tonik, tą chininę z, z toniku, no bo wiadomo, jak gin to z tonikiem.
Ta, tam jest chityna.
Chociaż nie, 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 niekoniecznie. Moja żona na przykład preferuje z lemoniadą. Yy, a taki...
Gin jest bardzo wdzięczny w ogóle, jeżeli chodzi o mieszanie z różnymi dr- e, drinkami.
Tak, no, absolutnie.
Takie było jego też założenie. E, często był używany przez marynarzy gin, bo było łatwo zakonserwować, tam była e, zapotrzebowanie na witaminę C. Więc jak było można zakonserwować tą witaminę C wyciśniętą z cytryn?
Mhm.
Właśnie przez alkohol. E, no, rum to było później, nie, nie, ale gin już, gin już był ten, e, funkcjonował wcześniej.
A to z rumem się nie, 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 nie myli trochę? Bo rum, bo rum też, nie? No, no to widzę, to czego się nauczyłem, prawda?
<laughs> I jeszcze jedna ważna taka anegdotka.
No, Kings of Mead bawi i uczy. <laughs> Zupełnie.
Na wyspach się mówi, e, że inteligentni ludzie piją e, wódkę, a cała reszta gin.
<laughs>
<laughs> A to dlatego, że gin w Anglii w, w siedemnastym wieku e, był tak popularny, był takim alkoholem biedoty.
Mm.
Był okres nawet, że w Anglii mogłeś otworzyć destylarnię ginu, nie potrzebowałeś na to e, pozwolenia. Produkowano, dzisiaj przebiłeś tabliczkę, mogłeś otwierać jutro destylarnię ginu. Dopiero później e, któryś król angielski zaczął, wyczuł w tym szczerze mówiąc forsę i zaczęli, zaczęli to opodatkowywać, wydawać licencje.
Interes pewnie, to jak we wszędzie.
E, no ale gin generalnie był napojem biedoty.
No okej. No.
Tyle z zarysu historycznego. E, oddaję głos do, do studia.
To co? Yy, to tak.
<laughs>
<laughs> Tytułem wstępu, skąd w ogóle wzięła mi się taka zajawka, bo już powiem, że kilka zrobiłem takich fajnych e, właśnie ginów. E, kolega w pracy kiedyś mówił, powiedziałem mu, że robię miody i tak dalej, tak wdaliśmy trochę w dyskusję o alkoholach. E, on mówi, że właśnie gin, nie? Pije gin i, i robi na przykład swój slow gin. Nie wiem, czy w Polsce to jest, jak to przetłumaczyć, ale slow gin jest to taki, jest to gin, który był z dodatkiem tarniny.
Tarnina.
Tak są jagody tarniny. I można kupić w sklepie, na przykład Gordonsa jest taki bardzo ciemny, wręcz prawie, powiedział, taki wręcz brunatny prawie kolor. I on mi przyniósł do spróbowania taką małą, małą fioleczkę. Zupełnie inaczej wyglądał, zupełnie inaczej smakował. Mówię, wow, mówię, jak to zrobiłeś? Nie? W ogóle co, co jest grane? Więc generalnie zasada jest bardzo prosta. Bierzemy owoc jakikolwiek, jakąś malinę, jeżynę, borówkę, czy co tam, co tam lubimy.
No, musi być to jagoda? Bo tak by same jagody.
E, to, no, jagody są najwdzięczniejsze. Nie? Wiem, że można też na przykład dodać rabarbar, e, skórkę pomarańczową. No, ja akurat głównie próbowałem z jagodami. E, właśnie malina, jeżyna, taką mieszankę na przykład e, owoców leśnych e, zrobiłem i zrobiłem też właśnie jeden z rabarbarem i z imbirem. I zalewamy to po prostu ten owoc ginem, zamykamy szczelnie i odstawiamy, zapominamy na jakieś tam cztery sześć tygodni.
Czy, robi, czy robimy taką nalewkę, tak?
No, można powiedzieć, taką...
Mace, macerujemy, tak? No, no.
Coś w tym stylu, tak, no, dokładnie, to nie jest, nie, nie, że tak powiem, nie będziemy tego ginu tutaj tworzyć od podstaw, nie będziemy go tam, nie wiem, destylować i tak dalej. Generalnie ja używam taniego ginu, który nie jest zbyt mocny, nie ma zbyt dużo tych, to tak ładnie po angielsku się mówi botanicals, czyli tych wszystkich właśnie dodatków, przypraw i tak dalej.
Dodatków takich.
Ponieważ i tak on, owoc wam je gdzieś tam zamaskuje, nie? Także używamy właśnie taki, ja tu akurat nabyłem drogą kupna w, w lokalnym markecie, w sieci, która pewnie w Polsce też jest, nie wiem, czy w Polsce dostaniecie ten gin, bo jak mówiłem, nie jest aż tak popularny jak na wyspach, no ale
No generalnie gin, tak? E, London Dry Gin to jest też gatunek ginu, są różne, ale zakładam, że, że można użyć jakiejkolwiek.
gin, no. Tak. Są różne, e, są różne, zwłaszcza w Polsce jest jeden bardzo popularny, taki lokalny, który no, nie cieszy się zbyt do, dobrą, dobrą marką, dobrą renomą. Kolega, kolega mi mówił.
Ale, a, ale to też jest London Gin.
<laughs> E, no, bo to London Dry, tak, może o ginach można by się rozgadywać więcej, nie będziemy się w to wnikać, ale tak, jest to rodzaj.
London Dry, bo to jest jakby gatunek ginu. <laughs>
Jest to rodzaj, nie? London Dry akurat, przepraszam.
No tak, okej, generalnie mamy gin, dobra.
Także mamy gin.
I co, mamy gin i mamy jakiś owoc, tak?
I mamy owoc. Ja tutaj również drogą kupna nabyłem e, akurat maliny.
Mrożone.
Mrożone, taka mrożoneczka.
Mogą być świeże?
E, mogą być świeże. E, e, wiesz co, powiem Ci, że robiłem ze świeżych je jeżyn e, i wyszło super.
Ale i tak pewno musimy je zamrozić, bo lepiej sok, sok puszczą.
Naprawdę wyszło super. Jeśli trochę mam, dam Ci tam później poza, poza kadrem dam Ci spróbować. E, wyszło super. Jedyne to jest to, że jeżeli wymrozimy te, te owoce, to one, wiadomo, one troszeczkę zmieniają swoją strukturę i więcej soku oddają z siebie i szybciej też przez to. Ja widziałem różnicę głównie e, później przy odcedzaniu tego wszystkiego, nie?
Aha.
Zmrożony owoc po prostu jest miazga z niego się robi straszna, nie? Taka, że praktycznie tam, no praktycznie płynny jest. Natomiast świeże jeżyny, one ciągle jeszcze miały taką swoją zdrową konsystencję owocu, nie?
Konsystencję. No.
Także to jest jedyna różnica. Możecie użyć świeżych, możecie je wymrozić, możecie użyć od razu mrożonych. Co macie pod ręką, to jest, to jest po prostu dobre. Także ja mam akurat pół kilo, pół kilo malin, z pół kila zero przecinek siedem litr alkoholu możemy spokojnie zrobić, nie? Także tak, mamy, to są dwa podstawowe składniki.
Ginu widzę, że jest litr.
I teraz tak, mamy tutaj, mam tutaj e, słoiczki.
Pokażę sobie taki.
Akurat w zależności jakie duże macie te słoiki, możecie włożyć w jeden słoik, możecie włożyć to na dwa sobie rozlać. Ja przy litrze już wiem, że muszę użyć trzech, bo przy dwóch to po prostu jest już tak pod korek, że aż, aż jest ciężko, bo są straty, a to szkoda, nie? Alkoholu rozlewać to, o Jezu. Także co zrobimy? Rozdzielimy sobie równo e, tych, tych, tych malin do słoika, zalejemy wszystkie równo ginem, zakręcimy i zapomnimy o tym na jakieś, ja mówię, tak minimum cztery sześć tygodni, żeby te maliny oddały to, co najlepsze w nich, nie? Także poczekajcie, tylko sobie to otworzę.
No poszedłem przed chwilą sprawdzić, czy, czy obejmujemy w kadrze ee, te słoiki.
No. Obejmujemy?
Wszystko działa, także
Obejmujemy, tak? No to super, nie? Dobra, gdzie jestem? No, no to co? Przesypiemy sobie tu tutaj tak, o.
to już koniec napełnienia?
No nie wiem, zaraz zobaczę, ile, ile tego mi tu wyjdzie, nie? Jak wiesz, staramy się równo, wiadomo.
Czyli staramy się równo. Znaczy, generalnie to lepiej by mieć jeden duży słoik, tak?
Yy, no byłoby łatwiej, nie? Chociaż to nie ma znaczenia, nie? Bo tam ilość, ilość, wiesz, ginu na owoc będzie chyba taka sama, nie?
No, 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 no. No w sumie tak. Ale tam. Także malinki w słoiku.
Jeszcze trochę.
Tak mogę powiedzieć na oko, że pra... no połowa, połowa.
Połowa słoika, nie? Mniej więcej gdzieś tak.
Pół, czyli będzie pół słoika malin mrożonych, bo nie wiadomo właśnie, jak one się już rozmrożą, to na pewno troszkę nam siądą.
No i teraz tak, mamy tutaj, o, cyk.
Gin z butelki.
Czyli z butelki, jak słyszy, plomba stykła.
Trzy życzenia.
<laughs>
I macerujemy, tak?
Co by...
Po prostu.
Zalewamy sobie, o, tak.
Czyli nie lejesz do pełna, tak? Tylko chodzi o to, żeby za zakryć maliny.
Nie, no muszę ci, tak, żeby zakryć to raz, a dwa, żeby sobie to równo, równo rozlać, nie? Mówię, gdybym zrobił to na dwa słoiki, to dosłownie miałbym pod korek. Już mówię, robiłem to wcześniej, także, także wiem, że yy, no nie warto, nie?
<clears throat>
Lepiej się po prostu sobie rozlać na ten jeden ekstra słoiczek i
Gin to jest nic innego jak tak naprawdę destylat yy, przeczęsto pszeniczny z dodatkiem. Przede wszystkim muszą być dodatek yy, jagód, jagód jałowca.
no jak jałowca.
Mogą tam być inne różne dodatki, ale to musi być yy, spełnione, żeby to nazwać ginem.
Zakręcamy szczelnie. Słuchajcie, i tyle. Zalane. Zapominamy o tym na jakiś czas. Możecie sobie na przykład, wiesz co, około, ja myślę, że minimum cztery, około sześciu tygodni.
Na jaki czas?
Jak zostawicie na dłużej, to się nic nie stanie. Yy, chyba że ktoś za chwilę mi tutaj z widzów sprostuje i powie, że jakieś tam się wydzielają wnioski. Nie sądzę, bo mówię, mój yy, był tak, że zapominałem o tym po trzech miesiącach wyciągałem na przykład, nie?
No nie, no nie powinno tam być także.
I nic się nie dzieje. Yy, no to jest alkohol, także to nie zepsuje się, nic tam nie, nie spleśnieje.
Yy... Czyli cztery tygodnie to minimum.
Minimum tak, żeby te, po prostu te owoce tam gdzieś tam oddały, powiedzmy, to co najlepsze.
Myślę, że tak.
Ja to wstawiam sobie gdzieś tam do skrytki pod schody, zapominam o tym, nie? Raz po raz, jak mi się przypomni, to przyjdę, zobaczę, na przykład zamieszam, o, ale generalnie to nie myślę o tym, tak? Także niestety no, jest, trzeba chwilkę poczekać, ale no to tyle, nie? Z tej, z tej pierwszej fazy. I teraz normalnie byśmy musieli, tak, musielibyśmy tutaj czekać to powiedzmy te parę tygodni, no ale wiadomo, nie?
Przechodzimy do fazy drugiej, tak?
Udało mi się, już miałem nastawione jakiś czas temu, czekałem ze zlewaniem, ze zrzucaniem na, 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 na dzisiejszy dzień, także pokażę Wam właśnie jak, jak to wygląda już po, po tym okresie, nie? Także po prostu mogę sobie to odstawić na bok.
Mamy gina w butelce, wszystko możliwe. <laughs> Czyli Otek zapomina, a Krzychu, Krzychu nam zaraz tu pokaże, co tu się dalej wydarzyło.
Także o, także jestem z powrotem. Też takie, jak widzicie, takie same trzy słoiczki. Tu na etykietce Wam powiem, że wstawiłem to wiecie kiedy? E, drugi, drugiego września. Także jakiś czas, jakiś czas temu już. E, no mamy grudzień, także to już znaczy trzy miesiące.
A mamy jedenastego grudnia.
Zapomniałem, wstawiłem, zapomniałem. Miałem inne do, do, <laughs> do spożywania, także nie było, nie było problemu. E, teraz tak, co z tym robimy, nie?
Przede wszystkim trzeba odseparować płyn od, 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 od owocu. Wycisnąć ile się z tego da. Następnym krokiem będzie troszeczkę trzeba to, trzeba złamać smak, także troszeczkę go dosłodzimy. Nie za, to, to już jest kwestia gustu, nie? Jak ja powiem, nie za dużo, ponieważ to może później trochę jak lekarstwo smakować, także wiecie, tam parę łyżeczek cukru takiego yy, drobno granulowanego i tego.
No to pokażmy im to.
No to już dobra, no to jedziemy, nie? Tu już sobie przygotowałem wcześniej. O.
Jak to filtrujesz? Przez tetrową pieluchę, tak?
Ja, ja to filtruję przez tetrową pieluchę, przez tetrową pieluchę. Powiem wam szczerze, że yy, no jest bardzo, bardzo wygodnie i bardzo tanio i bardzo skutecznie przede wszystkim, nie? Także to sobie wyłożę na siteczkę. To pozwolę sobie moją asystentkę piękną po, po, o, poprosić o pomoc. Także jedziemy, nie? O kurde, postawimy to samo.
Daj, daj niuchnąć.
No proszę bardzo.
No, ładnie pachnie.
Tu od razu wam powiem, że yy, zwłaszcza przy mrożonych owocach, my go troszeczkę rozcieńczamy ten gin, bo raz, że to będzie sok z owocu, dwa, że jest ta woda, z, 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 która przy rozmrażaniu owocu, która puszcza, także on już nie będzie miał te czterdzieści, trzydzieści siedem i pół, tylko będzie miał pewnie bliżej około trzydzieści procent, także, no ale jest fajny, nie? Także jakbym chciał po, po, pozwolić tylko, żebyś podniósł to trochę wyżej, yy, bo to sitko jest takie dosyć stożkowe, wiesz? Także najpierw to zleję. One napęczniały też, nie wiem, czy, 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 czy widzisz.
No jak to przy nalewkach tak bywa, no.
Yy.
Tam, ale to będziesz wyciskał wszystko, tak?
Tak. Wyciśniemy ile się da. Już widzisz, jak leje ten kolor, nie? Jaki jest wspaniały, czerwony.
Mhm.
Sama natura, słuchajcie, żadnego barwnika sztucznego, żadnego aromatu, po prostu to, co, to, co będziemy do tej buteleczki później zlewać, to jest po prostu wszystko z owocu, wszystko z tych malin. Także teraz pozwolę sobie to wziąć, ładnie zawinąć. Tak, nie wiem, jakbyście ser na przykład wykręcili robili czy coś, to, to podobnie to w tej chwili wygląda wszystko.
Generalnie, generalnie przy robieniu nalewek, yy, <laughs> chciałoby się rzec, higieną specjalnie nie trzeba się przejmować, oczywiście w cudzysłowie.
Znaczy, żeby nie było, prawda, ręce miałem wszystko umyte, czyste, pieluchę wyparzoną.
Eee, e, ale jest to stężenie alkoholu, które tutaj skutecznie zabije wszelkie e, drobnoustroje, także e, robienie nalewek jest generalnie łatwym zajęciem. E,
Zwłaszcza takich, nie? Czyli tam nie bawimy się ze spirytusem i, i tak dalej, tylko po prostu dokładnie po angielsku się mówi, że infused alcohol, czyli to jest raspberry infused gin, nie wiem jak to dokładnie po polsku by to...
maceracja.
Maceracja, tak? To zbyt, o, takie mądre słowo.
Macerują.
<clears throat> Także tutaj myślę, że już większość mamy wydłuższoną. No można by się pobawić, jeszcze na przykład to wszystko tam przy, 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 przez to sitko na przykład przecedzić, ale powiem wam, że z lenistwa nie robię tego, bo osad mi się wydrąci wtedy i będę musiał to filtrować, nie? A tak wszystko zostaje ładnie na tej pieluszce.
A co robisz z owocami?
No ja z, z reguły wyrzucam, wiesz? Pewnie można by jakoś tam gdzieś tam użyć, ale powiem Ci, że jak zobaczę, jak to wygląda, to nie wygląda zbyt apetycznie.
Ja wiem, że nie wygląda apetycznie, ale yy, one mają dosyć mocne stężenie yy, alkoholu w sobie.
Eee... O. Alkoholu. No, można by je zjeść, nie?
Yy,
O, widzicie, jak, nie wiem, czy to pokażę, jak to...
I moim sposobem na to jest... Yy,
Nie wiem, czy jak to wygląda, taki o. No nie, nie za ciekawie, nie? Na przykład.
nie wygląda to ciekawie, ale yy, dobrym sposobem na skonsumowanie tego jest dodanie tego do lodów.
Dobra, to sobie na chwilę ten.
I wtedy jak dodajecie to do lodów, macie takie jakby lody z delikatnym posmakiem alkoholowym. Ciekawe rozwiązanie, żeby nie marnować yy, towaru.
Dobra. Teraz tak, łyżka. I co?
I będziesz dosładzał teraz, tak?
Będę to dosładzał, także pozwolę sobie jeszcze może wziąć dwie małe na spróbę. Chcesz spróbować, jak to smakuje przed, przed dosładzaniem?
A, nie odmówię, panie.
No.
Mniej ginowo niż bym się spodziewał.
Tak, zdecydowanie to właśnie przy...
E, gin został tu przykryty. E, nawet całkiem nieźle zbalansowane. Maliny z tym ginem się fajnie.
No.
Ale rzeczywiście dosłodzenie się przyda. E, no, gdybyśmy walili to na, na przysłowione w szoty, e, jak najbardziej może być, ale przypuszczam, że to jest bardziej taki...
Yy, powiem Ci tak, że tak właśnie mój kolega, który mnie do tego, że tak powiem, namówił, to on, on pije to czysto, tak?
E,
Czyli mówię neat, czyli on sobie wleje szklaneczkę, sobie pije. Jego żona tam z tonikiem. Moja żona z kolei zasmakowała bardzo też w tych właśnie nalewkach ginowych, yy, a ona sobie po prostu rozmienia z wodą mineralną gazowaną. Także nie lubi na słodko, trochę trzeba rozwodnić, żeby taki, taki wiesz, long drink, cocktail, coś w tym stylu i w ten sposób to pije, także
a ktoś próbował ten, robić z tego koktajl z miodem pitnym?
z miodem pitnym, no, nie, nie próbowałem jeszcze, można, można by to, można w ogóle można by spróbować dosłodzić to miodem. Ja z reguły używam cukier, bo tak mi ten przepis został sprzedany yy, i obawiam się też, że miód mógł, mógłby mi troszeczkę zmętnić to, bo to jest bardzo klarowne, wiesz, jak to wlej wlać do butelki, to zobaczysz.
Mm.
Obawiam się, że miód mógłby troszeczkę zmętnić, aczkolwiek może kiedyś jak będę miał płynny, może latem jak będę miał płynny miód, yy, to użyję jakiejś tam akacji czy czegoś takiego, nie, neutralnego.
No, akacja by była dobra na pewno.
No, także tu sobie dosłodzimy, tak, ja tak technicznie powiem, że tak na oko sypię, nie?
I zdrowsza.
Ale nie więcej jak może z dwie łyżki zamieszamy.
No, według gustu, bo tutaj już teraz wchodzimy w etapy takie naprawdę domowego gotowania.
Tak.
E, cukier się szybko rozpuści, wymieszać, skosz-, skosztować, jak wam pasuje smak, to zostawić, bo tutaj już więcej się, wiele więcej się nie wydarzy w smaku, tak?
Spróbować, nie?
On już będzie leżał w butelce, e, owoce zostały wyciągnięte, został dosłodzony, ten smak zostanie.
Także on jest, to jest akurat bardzo miałki cukier, myślę, że się już rozpuścił. Chcesz spróbować sobie znowu?
Nie odmówię.
Ja później.
<laughs>
Także za, za to spróbuj dzisiaj.
No niewiele zmieniło.
Nie.
Nie, no spróbuj ty.
Tak mówię, tak sypię na oko, także...
No, do, dobry, tak bardzo delikatnie malinowy gin gdzieś tam się przy... Yy...
No, jeszcze troszeczkę mu damy, ale nie za dużo mówię.
Ja w swoich nalewkach kiedyś stosowałem, jak jeszcze zanim, zanim zacząłem robić miody, stosowałem yy, wódkę przede wszystkim, albo spirytus. Ale to z ginem to widzę, że to yy, jest jakby delikatniejsze.
A powiem Ci, że zrobiłem też wódkę. Yy, akurat latem się zdarzyło, że, że Monika kupiła, miała, była na rynku i były jeżyny świeże, nie? I kupiła tych jeżyn sporo. Wiesz, wiadomo, trochę zjedliśmy, ale świeże się będą szybko psuły. Zrobimy coś z tym. Także wiesz, pomyłem i tego. I zrobiłem właśnie gin jeżynowy i zrobiłem wódkę jeżynową. Super sprawa, słuchajcie.
A co było lepsze?
Pięknie. Um, o, trudno powiedzieć, wiecie?
Według ciebie? Były wyczuwalne różnice w smaku?
Troszeczkę, niewiele, wiesz, troszeczkę, bo to wiadomo, wódka, no...
Mocny alkohol, nie?
Właśnie, że ten alkohol tutaj, no nie wiem jak ty, no, bo raz trochę słabnie, ale ja, ja nie czuję go tu za mocno, tego alkoholu, nie?
Nie no, czuć alkohol, ale nie jest on ordynalny, jest ładnie zamaskowany.
Ale nie aż tak, nie? Dobra.
No i co teraz? Koniec.
O, spróbuję jeszcze tylko szybciutko, czy...
Zlanie do butelki. Też spra- sprawdzimy go.
No, myślę, że to już będzie to.
Mhm.
I teraz buteleczki, jakie tam macie. Jakieś ładne, akurat mam taką
Ja ci powiem, cukier waniliowy by tu fajnie pasował, to jakby tak delikatnie wanilią pod, podbić.
wanilinowy.
Waniliowy.
Cukier wanilinowy.
A nie waniliowy?
Nie, wanilinowy.
Tak?
No. No.
Nie wiem.
Czekaj, <laughs> mam to ci pokażę.
A wszyscy mówią waniliowy.
No właśnie, wszyscy, wszyscy źle mówią. <laughs> Sprawdźcie to. No. Super.
Idealnie zmrożone.
Także powiem wam tak. Mam na etykietce napisane, to był jeden litr ginu, a wyszło mi z tego, tu jest połóweczka, a tu chyba było, chyba jest, było zero siedem, zero siedem, także teraz słuchajcie, coś to jeden dwa, czyli około dwieście, dwieście mililitrów zyskaliśmy y, poprzez, y, poprzez dodanie malin, sok z malin, woda, gdzieś tam, która, o i tak to już, że tak powiem, tu zakorkujemy.
<clears throat> zero siedem pięć, no. Dodanie malin i soku.
Finito. Nic tylko, nic tylko próbować, nie? Zobaczcie, jak to, nie wiem, czy to będzie widać.
No.
E, no jest idealnie klarowny, piękny, czerwony kolor.
Jeżeli z... <clears throat> Myślę, że tego nie będą widzieli, ale E, jeżeli zaczynacie przygodę z robieniem alkoholu, na nalewki e, na bazie ginu, czy na bazie spirytusu, czy wódki, jest świetnym sposobem, bo szybko się robi i robi się łatwo.
Tak.
Także
No, no słuchajcie, no spróbujcie, napiszcie co, co, co o tym sądzicie, może robiliście już jakieś takie fajne sami. E, ten mój kolega też na przykład robił ze skórką pomarańczową, gdzie po prostu tej, tej obrał, tylko zalał tą skórkę pomarańczową.
no, można dodawać różne owoce, nie?
E, no ja robiłem rabarbar z imbirem. Rabarbar jest fajny, jeżeli macie czerwony rabarbar. No, jeżeli on jest sam zielony, to on nie odda tego koloru i to wtedy jest takie, taki bardziej żółty niż, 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 niż taki piękny, jakiś tam różowy, nie? Ale jak zrobicie z czerwonym rabarbarem, to znaczy w sensie jak te łodygi mają więcej czerwonego, jest bardziej dojrzały, to piękny taki różowiutki kolor wychodzi fajny, nie? I za to się duże pieniądze w sklepie płaci.
<laughs> Za co?
No za taki gin z rabarbarem, nie?
Aha, a, no tak, okej.
Bo, bo płacisz za...
Myślałem, że za rabarbar.
No, płacisz za pół, butelka taka powiedzmy pół litra ym, i on, jest, on ma tylko dwadzieścia procent, także dużo słabszy.
<laughs>
Yy, kosztuje tyle samo mniej więcej co, co taka butelka litrowa zwykłego, normalnego ginu, nie? A rabarbar kupicie za grosze, imbir też kupicie za grosze, zróbcie swój.
No dokładnie, działajcie. E, jeszcze sobie, ja sobie jeszcze pozwolę przypomnieć e, tym, którzy nie wiedzą, e, powiedzieć, a tym, którzy już wiedzą, przypomnieć.
To co?
Pamiętajcie o e, zbiórce, którą prowadzimy. Link do zbiórki pieniędzy jest pod filmikiem. E, zbieramy na lepszy sprzęt. E, no, jak wiecie, robimy to z pasji, ale no wiele komentarzy jest i zresztą my wiemy, gdzie jest problem. Problem jest głównie z dźwiękiem, no i jest też czasem problem z obrazem, dlatego staramy się zebrać przede wszystkim na dobry mikrofon i jak się uda, na również lepszy sprzęt nagrywający. Jeżeli chcecie nas wesprzeć, chce, chcecie nam pomóc w tym, żebyśmy się rozwijali, żebyśmy no, cieszyli się swoją pasją, a jednocześnie przekazywali wam jak, jakąś wiedzę, będziemy bardzo szczęśliwi, jeżeli wspomożecie nas y, jakimś datkiem. Tymczasem pozdrawiamy Kings of Mead.
Ej!
Hej!
Dobra, gaz włączyłeś. Ej, kurwa.
Pum! Dawno włączyłem?
Nie wiem, mam.